Cieszę się, że współpracuję z moim bardzo dobrym przyjacielem, Lee Greenwoodem, kto nie kocha jego piosenki Boże Błogosław Amerykę, w związku z promocją Biblii Boże Błogosław Amerykę.
I'm proud to be partnering with my very good friend, Lee Greenwood, who doesn't love his song, God Bless the USA, in connection with promoting the God Bless the USA Bible.
Ta Biblia jest w wersji Króla Jakuba i zawiera także dokumenty naszych ojców, założycieli, tak konstytucję, o którą walczę każdego dnia bardzo ciężko, aby chronić Amerykanów.
This Bible is the King James Version and also includes our founding father documents, yes, the Constitution, which I'm fighting for every single day very hard to keep Americans protected. Also, the Bill of Rights, the Declaration of Independence, and the Pledge of Allegiance are all part of this God Bless the USA Bible, and it's just very important, very important to me.
Ponadto Karta Praw, Deklaracja Niepodległości i Przysięga Wierności są częścią tej Biblii God Bless the USA i są dla mnie bardzo ważne. Chcę, aby wiele osób to miało.
I want to have a lot of people have it. You have to have it for your heart, for your soul.
Musisz to mieć dla swojego serca, dla swojej duszy. Wielu z was nigdy ich nie czytało i nie wie, jakie macie swobody i prawa jako Amerykanie oraz jak grozi wam ich utrata.
Many of you have never read them and don't know the liberties and rights you have as Americans and how you are being threatened to lose those rights.
Dzieje się to cały czas.
It's happening all the time.
To bardzo smutna sytuacja, która ma miejsce w naszym kraju, ale zamierzamy to odwrócić.
It's a very sad thing that's going on in our country, but we're going to get it turned around.
Religia i chrześcijaństwo to największe rzeczy, których brakuje w tym kraju i naprawdę wierzę, że musimy je przywrócić i musimy to zrobić szybko.
Religion and Christianity are the biggest things missing from this country, and I truly believe that we need to bring them back, and we have to bring them back fast. I think it's one of the biggest problems we have.
Uważam, że to jeden z największych problemów, jakie mamy.
That's why our country is going haywire.
Dlatego nasz kraj wariuje.
We've lost religion in our country.
Straciliśmy religię w naszym kraju. Wszyscy Amerykanie potrzebują Biblii w swoim domu, a ja mam ich wiele.
All Americans need a Bible in their home, and I have many.
To moja ulubiona książka, to ulubiona książka wielu ludzi.
It's my favorite book. It's a lot of people's favorite book.
Ta Biblia przypomina, że największą rzeczą, którą musimy przywrócić Ameryce i uczynić Amerykę wielką ponownie, jest nasza religia.
This Bible is a reminder that the biggest thing we have to bring back to America and to make America great again is our religion.
Religia jest tak ważna, tak bardzo jej brakuje, ale powróci i powróci silna, tak jak nasz kraj powróci silny.
Religion is so important. It's so missing, but it's going to come back, and it's going to come back strong, just like our country is going to come back strong. In the end, we do not answer to bureaucrats in Washington.
Ostatecznie nie odpowiadamy biurokratom w Waszyngtonie, odpowiadamy Bogu w niebie.
We answer to God in heaven. Christians are under siege.
Chrześcijanie są oblężeni.
We must protect content that is pro-God.
Musimy chronić treści, które są pro-Bóg.
We love God, and we have to protect anything that is pro-God.
Kochamy Boga i musimy chronić wszystko, co jest pro-Bóg. Musimy bronić Boga w przestrzeni publicznej i nie pozwolić mediom ani grupom lewicowym na uciszanie, cenzurowanie czy dyskryminację przeciwko nam.
We must defend God in the public square and not allow the media or the left-wing groups to silence, censor, or discriminate against us.
Musimy przywrócić chrześcijaństwo do naszego życia i naszych społeczności.
We have to bring Christianity back into our lives and back into what will be again a great nation.
Znów będziemy wielkim narodem.
Our founding fathers did a tremendous thing when they built America on Judeo-Christian values.
Nasi ojcowie założyciele dokonali wspaniałego dzieła, budując Amerykę na wartościach judeo-chrześcijańskich.
Now that foundation is under attack, perhaps as never before.
Teraz ta podstawa jest atakowana, być może jak nigdy wcześniej. Co możemy zrobić?
What can we do?
Wstańcie, przemawiajcie i módlcie się, aby Bóg znów pobłogosławił Amerykę.
Stand up, speak out, and pray that God will bless America again. I'm proud to endorse and encourage you to get this Bible.
Jestem dumny z tego, że mogę polecić i zachęcić was do zdobycia tej Biblii.
We must make America pray again.
Musimy sprawić, by Ameryka znów się modliła. Módlcie się, uczcie się, motywujcie się i stójcie ze mną oraz legionami Amerykanów, prosząc Boga o błogosławieństwo dla naszego wielkiego narodu, przywrócenie naszego wielkiego narodu i uczynienie Ameryki znów wielką.
Pray, get educated, get motivated, and stand with me and the legions of Americans asking God to bless our great nation, to bring our great nation back, and to make America great again.
Jestem dumny, że mogę współpracować z Lee przy tym wydaniu.
I'm proud to partner with Lee in this offering. He's a very special man, both as a talent, but maybe even more so as a human being.
Jest on bardzo wyjątkowym człowiekiem, zarówno jako talent, ale może nawet bardziej jako człowiek. Jest bardzo, bardzo wyjątkowy.
He's very, very special.
I myślę, że wszyscy powinniście zdobyć kopię Biblii God Bless the USA teraz i pomóc szerzyć nasze chrześcijańskie wartości wśród innych.
And I think you all should get a copy of God Bless the USA Bible now and help spread our Christian values with others.
Oto jest, sprawmy, aby Ameryka znów się modliła.
There you have it. Let's make America pray again.
Niech Bóg cię błogosławi i niech Bóg błogosławi Stany Zjednoczone Ameryki.
God bless you, and God bless the USA.